Oto co się dzisiaj wydarzyło w świecie kryptowalut. Giełda Kraken ogłosiła, że wkrótce będzie musiała przekazać czterdzieści dwa tysiące danych użytkowników do amerykańskiej służby skarbowej I R S. Kapitalizacja rynkowa tokena Pepe zbliża się do pięciuset milionów dolarów. Terraform Labs i Do Kwon sprzeciwiają się oskarżeniom S E C. X R P Health Center rozszerza swoją działalność na Dubaj. N I R publikuje raport wydajności za trzeci kwartał tego roku. Singapurski Bank Centralny w partnerstwie z władzami monetarnymi Japonii, Szwajcarii i Wielkiej Brytanii dla wspólnych projektów dotyczących aktywów cyfrowych. BitMEX przeprowadza zmiany w adresach B T C klientów. Baby Doge nawiązuje partnerstwo z Amino Rewards. Raport O N Z ujawnia silną korelację między cenami kryptowalut a wydobyciem bitcoina. Robert Kiyosaki ponownie przewiduje gospodarczy krach i zaleca inwestorom kupno bitcoina, złota i srebra. Niemiecki Deutsche Post wprowadza znaczki N F Ts. Twórcy C S G O przyznają brak zrozumienia technologiom N F Ts. Sam Bankman twierdzi, że giełda F T X upadła z powodu błędów zarządzania, a nie przestępstw. Całą winę zrzuca na swoich kolegów oraz byłą dziewczynę. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy pomagają rozwinąć kanał poprzez udostępnianie, lajkowanie, zapisywanie materiałów. To nic nie kosztuje, a pomaga dotrzeć do większej ilości odbiorców. Na całości artykułów jak zawsze zapraszam na stronę oto krypto kropka p l. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.